I chciałabym zaprosić teraz do sesji takiej bliskiej, że tak powiem, mojemu, mojemu sercu, mianowicie chorobom układu oddechowego, w tym astmie i przewlekłej obturacyjnej chorobie płuc. Tak żeśmy skonstruowali tą sesję, żeby pokazać te choroby, właściwie te choroby bardziej tak właśnie systemowo, mniej klinicznie. I myślę, że takie jest dosyć interesujące skonstruowanie tych, tych tematów. Mianowicie rzadko sobie zdajemy na przykład sprawę, że zwłaszcza osoby, które się jakby nie zajmują chorymi na astmę, że coś takiego jak inhalator, prawda, i umiejętność inhalacji to jest w ogóle podstawowa, podstawowy sposób te, terapii tych pacjentów i tu mamy te problemy edukacyjne. To jest w ogóle jeden z elementów, z elementów, o których zawsze mówimy i te wszystkie dokumenty typu GINA, prawda, zwracają na to uwagę, że to jest podstawowa sprawa. To nie chodzi o to, że ten pacjent ma ciężką astmę, tylko może on nie umie po prostu się inhalować, może on ma zły ten inhalator dobrany. I tutaj, i tutaj w związku z tym myślę, że szczególnie interesujący jest pierwszy wykład właśnie pana profesora Andrzeja Emeryka, Lublin. Jak inhalator wpływa na efektywność i koszty leczenia astmy i przewlekłej obturacyjnej choroby płuc. Dziękuję profesorze za przyjęcie zaproszenia. Miło zobaczyć na takiej konferencji, trochę innej niż się zwykle spotykamy i chętnie posłuchamy tutaj wykładu. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani Profesor, dzień dobry Karina. Ja cieszę się, że temat ten istnieje. On był przez wiele lat pomijany, bo wszystkim się wydawało, że każdy umie się inhalować, lekarzowi, że on umie, pacjentowi, że on umie i że nie trzeba na ten temat mówić i wszystkim też osobom decydującym o płatnościach w kraju, o, o usługach medycznych, że, że tak jest. No ale otrzeźwienie przyszło, proszę Państwa, w połowie lat dwutysięcznych dopiero, piętnasty, szesnasty, siedemnasty rok na świecie. Ja Państwu pokażę historię tego, tego otrzeźwienia, że zdaliśmy sobie sprawę, jak ważny jest inhalator. Ale na początek spróbuję wgrać swoją prezentację. Jest, jest i teraz pełny ekran. Widać moją prezentację?
Tak, wszystko bardzo dobrze.
Halo? Widać, dobrze. Proszę Państwa, wobec tego yy, mój konflikt interesów. Yy, Będę mówił o różnych aspektach tutaj. Yy, Pokazałem, co będzie tematem mojego wykładu. Yy, Postaram się skupić też na najnowszych rzeczach, bo tych publikacji, szczególnie w ostatnich lat, jest sporo.
No astma w liczbach to tylko taki wyry, taka, taka, takie wyrywkowe dane, żebyśmy sobie zdali, o jakich pieniądzach możemy w Polsce mówić w tej dziedzinie i ewentualnie jakie zyski czy, czy jakie straty możemy ponosić, gdy terapia jest źle prowadzona. Nie będę tego szczegółowo omawiał, to są dane z dziewiętnastego roku, one były już na kilku, na kilku konferencjach w Polsce przedstawiane. Teraz szykujemy Białą Księgę dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc te nowsze dane może będzie okazja we wrześniu, październiku zaprezentować Państwu, jeśli chodzi o astmę oczywiście. No i oczywiście efektywność farmakoterapii astmy P O C H P zależy od jakby trzech takich rzeczy podstawowych. To jest dostosowania terapii do koszta ciężkości astmy, fenotypu choroby, ciężkości P O C H P i, i tak dalej. No i tu mamy określone przewodniki, przy pomocy których możemy to dość dobrze zrobić. Ale też zależy od tego, jak pacjent przestrzega nasze zalecenia. To jest kluczowy element, czyli jak sprawdzać, co pacjent robi z naszymi lekami. To jest wyzwanie nie tylko w Polsce. Raczej tego nie, nie, nie sprawdzamy tak, jakby trzeba było. No i oczywiście od tego, jaki rodzaj inhalatora i jaka jest poprawność używania tego inhalatora y, przez pacjenta, to decyduje o efektywności farmakoterapii. Mamy głównie leki wziewne, proszę Państwa, tu wymieniam leki doustne w astmie i P O C H P, jest ich bardzo mało, to już niszowa terapia w stosunku do całości, y, do całości pacjentów. No i teraz mamy cztery kategorie inhalatorów: ciśnieniowe dozujące, suchego proszku, nebulizatory i y, y, odmierzonej dawki leku w płynie. Tak bym to, tak bym to powiedział, y, y, jeśli chodzi o tą grupę ostatnią. I oczywiście w każdej grupie mamy określone podgrupy inhalatorów. W, w inhalatorach suchego proszku to jest bardzo duża grupa, jednodawkowe, wielodawkowe, blistrowe, rezerwuarowe. No i tutaj jeszcze można różne podziały przeprowadzać, tak samo w pozostałych urządzeniach. To jest aktualnie rynek polski ze wszystkimi inhalatorami, które tutaj, proszę Państwa, mamy. Jeszcze chcę wyłączyć tylko, wyłączyć swój ten element, dobrze. Przepraszam. A zatem na początku widzą Państwo inhalatory ciśnieniowe dozujące i w drugim rzędzie, w trzecim rzędzie, w czwartym rzędzie aż inhalatory suchego proszku mogę je Państwu nazwać po kolei, jak, jak tutaj sobie widzicie. Różnorodne nazwy, kolory, kształty, zasady działania, ceny, różne leki. Inhalatorów przybywa. Ostatnie, ostatnie dwa lata kolejne dwa inhalatory. Ja je później pokażę Państwu w tabelce. No i oczywiście nebulizatory, dziś nie będziemy o tym mówić za dużo. I teraz leków. Mamy sporo leków zarejestrowanych zarówno w inhalatorach ciśnieniowych dozujących, jak i w inhalatorach suchego proszku. Widzicie grupy leków oraz preparaty, które w Polsce są zarejestrowane w pojedynczych jako pojedyncze leki, jako połączenia dwulekowe i połączenia trójlekowe. I gwiazdkami zaznaczyłem te, które mają to super drobne cząstki, które, w których w szczególnych przypadkach są nam przydatne. No i teraz leki suchego proszku na astmę i P O C H P. Tak ogromnego rynku inhalatorów, proszę Państwa, N równe osiemnaście, praktycznie nie ma w Europie w tej chwili. Wszystkie kraje mają znacznie mniej inhalatorów niż my. I to jest dobra sytuacja i zła. Dobra, bo mamy wybór, a zła, bo niestety lekarze musieli, muszą poznać, powinni poznać wszystkie te inhalatory, które Państwo tutaj mają. To jeszcze nie ma ostatniego inhalatora, który się nazywa Airmaster i to jest inhalator, to jest dysk generyczny, który, który, który dopiero wchodzi, jeszcze nawet jest ulotka, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze nie ma fotografii tego inhalatora. I teraz, skoro jest tyle inhalatorów, to może je leki połączyć w jeden inhalator i zobaczyć, czy to będzie tańsze niż terapia z pojedynczych inhalatorów. Ja Państwu czytuję tylko niektóre badania, które wykazały, że rzeczywiście terapia z dwóch inhalatorów jest tańsza i efektywniejsza. Widzą Państwo koszty bezpośrednie, całkowite, obniżenie kosztów w kolejnych badaniach, w kolejnych badaniach, coraz nowszych badaniach i jeszcze w takich różnych innych badaniach brytyjskich, szwedzkich. Wszędzie, gdzie to robiono, wiadomo, że jeden inhalator z dwoma, z trzema lekami daje lepsze efekty, jest tańszy dla systemu niż z pojedynczych inhalatorów. To jest pierwsza taka uwaga. Druga uwaga jest taka, że niezależnie czy mamy nowsze, starsze inhalatory, czy coś więcej wiemy, czy mniej, widzą Państwo na przestrzeni tylu, tylu lat odsetek chorych inhalujących prawidłowo czy źle jest w zasadzie ten sam. I to jest porażka pulmonologów i pulmonologii na całym świecie, bo to są dane ze wszystkich krajów. My tak mówimy do kolegów, ale on mówi, nie, ja inhaluję chorych, ja dobrze wszystko robię, ja sprawdzam, jak to się dzieje. No niestety w przeciętnym polskim P O Z, przeciętnego będzie też trzydzieści do czterdziestu procent chorych źle inhalujących swoje leki. I teraz jakie to mogą być błędy? Proszę Państwa, wystarczy taki prosty błąd, jak na przykład wstrząsanie inhalatorem przed użyciem. Nie wszystkie inhalatory trzeba wstrząsnąć. Inhalatory ciśnieniowe te z zawiesiną tak, ale większość suchego proszku nie. Jeżeli wstrząśniemy i z inhalerem, proszę Państwa, zobaczcie Państwo, co się stanie z dawką, która ma wychodzić. Pierwszą, piątą, dwudziestą ósmą, trzydziestą, środkowy slajd, pięćdziesiątą szóstą, sześćdziesiątą. Dawka ta się zmniejsza. To samo, jeszcze gorzej jest w Spiromaxie, jeżeli potrząśniemy im przed użyciem. A pacjenci mają tą zdolność potrząśnięcia inhalatorka, bo pamiętają, że tak się dzieje. Tego nie ma w przypadku turbuhalera. A zatem uwaga, dobrze trzeba czytać ulotkę.
Proszę Państwa, błędy robimy z wszystkich urządzeń. Widzą Państwo średnią liczbę błędów z wszystkich publikacji, jaka była do dwa tysiące siedemnastego roku, to jest około osiemdziesiąt dwa procent chorych robi błąd z inhalatora ciśnieniowego dozującego i sześćdziesiąt procent z inhalatora suchego proszku. Ogromna liczba pacjentów. A zatem już wiadomo, że inhalator ciśnieniowy, mimo że jest tańszy w produkcji, ale generuje więcej błędów. No i teraz, czy chodzi rzeczywiście nam o to taniość, czy chodzi o to, żeby tych błędów nie było, które niosą określone skutki? Ale ważne są błędy krytyczne, proszę Państwa. Błędy krytyczne to jest dyskryminacja danego inhalatora w ogóle u danego pacjenta. I w największym badaniu na świecie, ostatnim opublikowanym, trzy tysiące chorych na P O H P, to Breezhaler dawał najmniej błędów krytycznych, potem dysk, a inhalator ciśnieniowy czterdzieści cztery procent i Respimat czterdzieści siedem procent. Skądinąd fantastyczne urządzenie inhalacyjne, ale uwaga, w, w rękach dobrze wyedukowanego i lekarza, i pacjenta. No i teraz nasi pacjenci trzymają inhalatory w różnych miejscach, proszę Państwa. Proszę popatrzeć, jaki prosty błąd, gdzie stoi lek. Jeśli będzie stał w łazience, często stoi, proszę popatrzeć, co się stanie z tym lekiem z trzech inhalatorów. Turbuhalera, Spiromaxu i Easyhalera. Frakcja cząstek, dawka cząstek drobnych w przypadku trzech, dwóch tych inhalatorów, Turbuhaler i Easyhaler, dramatycznie spada po półtorej miesiąca, trzech miesiącach. Nawet budezonidu z Easyhalera z siedemdziesięciu jeden mikrogramów do dwudziestu trzech, jeśli tak będzie stał. Więc pacjent się leczy mniej jak połową dawki, proszę Państwa, za chwilę. A się leczy. W Spiromaxie tego nie ma, bo Spiromax ma bardzo dobre za-, za-, zabezpieczenie. Tam ten, ta wilgotność i temperatura z łazienki nie wpływa na to. Taka prosta rzecz, gdzie trzymać inhalator, czego nie wszyscy producenci piszą w swoich ulotkach. Oczywiście błędy robią wszystkie urządzenia, ale najwięcej robi nebulizacja, ale to nie jest temat na dziś. Oczywiście musimy, nie, nie wiemy do końca, jakie są następstwa medyczne, ekonomiczne w danym kraju. Ktoś to w ogóle monitoruje, to na początku mówiłam, to ważne, czy ta wiedza wpływa na decyzje refundacyjne, proszę Państwa. No jak się tej wiedzy nie ma, to trudno mówić o wpływie na decyzje refundacyjne. I jeszcze doszedł COVID, który nakłada się nam na wybór inhalatora i trzeba e, przypomnieć sobie, jaki jest algorytm aktualnie obowiązujący. To jest z naszej publikacji z czerwca zeszłego roku, e, gdzie pokazujemy, co jest pierwszym, drugim, trzecim wyborem, gdzie nebulizacja może być stosowana też, ale przy okazji, przy pewnych tylko warunkach ta nebulizacja I pewne typy nebulizatorów, które tutaj bardzo dokładnie widać, jakie, a nie taka przeciętna i z filtrem wdechowym, i z filtrem wydechowym, co najważniejsze, co nie jest w Polsce praktycznie w ogóle stosowane. Pytanie dlaczego i kto, to, kto dopuszcza takie urządzenia przed kowidem nawet do rynku, bo powinien być filtr wydechowy przecież. Ale COVID odkrył wiele rzeczy i myślę, że tu nastąpi poprawa. W życiu mamy problem inny z pacjentem, który nie jest w stanie się dobrze zainhalować, bowiem nie wyciąga z inhalatora tylu cząstek, co trzeba, czyli nie robi takiego przepływu wdechowego jak trzeba. I tutaj mamy proste urządzenie i pokazane wartości dla wszystkich polskich inhalatorów, w tym, w tym właśnie Elpenhalera zarejestrowanego w zeszłym roku, troszkę wcześniej, ale na rynku od zeszłego roku, nisza totalna, ale jest, i inhalatorów pozostałych. I one są bardzo, bardzo różne, jeśli pacjent tego nie spełni, tego optymalnego przepływu, nie mieści się w tym zakresie, jest poniżej, efektywność terapii dramatycznie spada. Nie dotyczy to wielu kobiet, proszę Państwa, to jest publikacja z J C N in Practice, świeżutka, gdzie w badaniu w tysiącu blisko chorych okazało się, że tylko siedem procent pacjentów ma suboptymalny P I F i są to kobiety, starsze osoby i niestety te, które używają inhalatorka ciśnieniowego. To jest najgorsza rzecz, która jest, jak chory ma i ciśnieniowy, i proszkowy. No i teraz ten skutek, jaki zachodzi w drogach oddechowych pacjenta, mają Państwo tutaj, już nie będziemy mówili o wszystkich elementach, jest gorsza kontrola astmy, konieczność dodawania innych leków, wyższe koszty terapii, no i gorszy compliance pacjenta, bo już nie wie, z którego inhalatorka ma się leczyć, ten ran, ten wieczorem, no i szuka innego lekarza, co dla części lekarzy jest wybawieniem sytuacji, że wreszcie tego pacjenta nie ma. I teraz na świecie panował piękny był świat do dwa tysiące pierwszego czy nawet piątego roku jeszcze. Bowiem taka publikacja, która wywarła bardzo duży wpływ, pokazywała, że nie ma różnicy między efektywnością kliniczną nebulizatorów ciśnieniowych, proszkowych. M D A jest lepsze, bo jest tańsze i jest pierwszym wyborem wszystkich, u wszystkich pacjentów z astmą stabilną. Ale to były dane do dwa tysiące roku, publikacji z dwa tysiące pierwszego. Potem okazały się pierwsze zalecenia amerykańskie, które też były, no, za, no, spowodowały takie, takie utrzymanie tej, tej tendencji nieprawdziwej zresztą, bo się okazało później. No, pani Myrna Dolowicz tutaj grała główną rolę i ona napisała tak, że niezależnie jaką będziemy mieli substancję leczniczą, niezależnie czy inhalator ciśnieniowy, proszkowy czy nebulizacja, efekt jest porównywalny, kliniczny, jeśli są one używane prawidłowo.
No i proszę Państwa, kolejne prace pokażę Państwu w chronologii, jak się ukazywały. To jest analiza re-, retrospektywna, która pokazała, że jednak jeżeli pierwsza preskrypcja steroidów była w odniesieniu z P M D I, to była lepsza kontrola astmy na P M D I aktywowanym wdechem niż zwykłym, ale mniej zaostrzeń i mniej zaostrzeń astmy było na D P I. No to, to badanie de facto pokazało, że D P I jest co najmniej tak samo dobre jak inhalatory ciśnieniowe aktywowane wdechem, w Polsce jest jeden, i znacznie lepsze od inhalatorów ciśnieniowych. To było badanie obserwacyjne przeprowadzone w jednym z krajów. Następnie była ogromna analiza zrobiona retrospektywna, pięćdziesiąt siedem tysięcy chorych bez mała, jak Państwo widzą, gdzie się okazało, że koszty leczenia są najniższe w przypadku steroidów dla inhalatora ciśnieniowego. Potem widzą Państwo drugą rubrykę aktywowany wdechem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, chyba w funtach to jest, brytyjskich. Potem inhalatory z proszku trzydzieści siedem. W SABA podobna tendencja i w totalnych kosztach związanych z astmą też ta sama tendencja. A zatem autorzy wysnuli wniosek, że tegoroczne koszty terapii z proszkowego są dwukrotnie wyższe niż ciśnieniowego. No więc wydawałoby się, że no to te ciśnieniowe może jednak stosujmy. Ale proszę Państwa, potem porównano jeszcze efektywność i proszę patrzeć na te przeźrocze i po prawej, i po lewej stronie u góry, jak pięknie to jest pokazane. Nie będę tego omawiał całkowicie. Okazało się, że tak, terapia przy pomocy inhalatora suchego proszku jest droższa, ale jest efektywniejsza klinicznie od terapii z inhalatora ciśnieniowego. Satysfakcja pacjentów, w zależności jak firma robi badanie, to będzie lepsza przy tych nowych inhalatorkach suchego proszku niż przy starych, ale to nie powoduje większej większej efektywności istotnej klinicznej. dwa tysiące piętnasty rok, bardzo dobra praca porównująca różne inhalatory, jeśli chodzi o efektywność. No i teraz kolejne badanie w P O H P, koszty. Bardzo dobre badanie z dziewiętnastego roku, analiza retrospektywna, która pokazuje wszystkie koszty związane z ponownym przyjęciem pacjenta po wypisaniu ze szpitala, jeśli wypisaliśmy go na inhalatorku suchego proszku, były niższe, prawdopodobieństwo tych kosztów było niższe niż, niż na inhalatorku ciśnieniowym, jak również pierwsze zaostrzenie astmy po, po, po wypisaniu ze szpitala jest niższe dla inhalatora suchego proszku, a nie inhalatora ciśnieniowego. A zatem dane wychodzą lekko sprzeczne. No i te, proszę Państwa, koszty tutaj macie podane, jak to wszystko będzie by wyglądało.
Najwięcej zamieszania zrobiła praca pani, pani Melanii, która wykazała, z czego te koszty mogą wynikać z złej techniki inhalacji. Jak widzicie, badanie z Włoch, Państwo Turbuhaler dysk, nie, błędna technika, to jest ryzyko wzrostu hospitalizacji o czterdzieści siedem procent, wizyt w S O R o sześćdziesiąt dwa procent, antybiotykoterapii o pięćdziesiąt i pięćdziesiąt cztery procent. Ogromne koszty w związku z tym. I teraz te koszty, biorąc te założenia, Lewis i współpracownicy w dwóch doskonałych publikacjach pokazali, jak to wygląda. I tu Państwo widzą po lewej stronie koszty całkowite astmy i O P O H P na pacjenta roczne, a po prawej stronie w rubryce już błędy w technice inhalacji. Jakie to są koszty, proszę Państwa, złej techniki inhalacji na rok w tych krajach Hiszpania, Szwecja i Stany Zjednoczone. I, i United Kingdom, czyli przepraszam, Wielka Brytania. I teraz co można zrobić, żeby je zmniejszyć? Na przykład zamienić inhalator. I taka jest jedna praca, jedyna, która pokazała, że jak zamienimy inhalator z turbuhalera na Spiromax, w tych samych dawkach te same substancje, pacjent będzie lepiej edukowany, będzie miał mniej błędy. Redukcja kosztów w okresie trzyletnim jest pokazana na pacjenta w czterech krajach na dole Państwo widzą. Minus sześćdziesiąt euro na pacjenta, czterdzieści dziewięć, dziewięćdziesiąt cztery i trzydzieści osiem. Zatem spore, spore kwoty. A co w kraju? No w kraju takich badań niestety nie mamy. Myśmy zrobili zeszłego roku, opublikowali w tym roku y, koszty terapii SABA przy pomocy inhalatora ciśnieniowego versus nebulizacja. Jak Państwo widzą, bezwzględnie koszty leczenia inhalatorem ciśnieniowym z komorą taką czy z komorą taką są znacznie mniejsze niż nebulizacja pneumatyczna czy nebulizacja siateczkowa. To jest koszt jednego zabiegu policzony całkowity, biorąc pod uwagę wszystkie elementy, łącznie z transportem szpitalnym, kosztem rękawiczek, płynu i tak dalej, i tak dalej. I to jest jeszcze takie porównanie, gdy weźmiemy kombinację i SABA, kombinację sama SABA i też na tych wszystkich inhalatorach widzą Państwo, jaki to jest spadek kosztów. Niestety w części ośrodków dominuje nebulizacja, mimo że jest wiadomo, że ona w leczeniu ostrych takich stanów na sorach wcale nie jest efektywniejsza niż inhalator ciśnieniowy z komorą. I potrzebne są dane z innych dzieci. No i teraz zbliżamy się do końca, jak monitorować tą terapię inhalacyjną. I tu, proszę Państwa, mamy całą gamę urządzeń. Niestety żadne z nich w Polsce jest niedos-, nie funkcjonuje, jest niedostępne. I te urządzenia nie tylko poprawiają adherencję do terapii, ale powodują spadek zużycia SABA, poprawę przebiegu klinicznego, zmniejszenie ryzyka ciężkich, kosztochłonnych zaostrzeń, poprawę jakość życia i obniżają prawdopodobnie koszty całkowite terapii astmy i P O H P. I część firm, tutaj Państwo rozpoznają te inhalatorki, więc to jest pierwszy jest firmy Teva, drugi firmy Astra, trzeci firmy Novartis i tak dalej, i tak dalej. No, są dostępne, są zarejestrowane, ale firmy nie wprowadzają je. Powstaje pytanie, dlaczego?
tego nie ma i dlaczego nie jest to rozwiązanie obligatoryjne przy lekach refundowanych, żeby monitorować pacjenta, czy on bierze, czy nie bierze, kiedy bierze? To jest dobre pytanie. No i teraz wybór inhalatora to jest wiele elementów, ale w praktyce na żółto Państwo mają. Lekarze kierują się takimi elementami, a nie innymi elementami, które są. No i to upraszcza nam życie i jest życie fajne, bo tylko wystarczy cena, wiedza, czy jest, wiek chorego, rodzaj patologii i piszemy. Nie pytamy pacjenta, co on woli, nie pytamy, czy on to akceptuje, albo po prostu nie ma czasu, czy nie ma takiego zwyczaju. No i jeśli byśmy mieli właściwy inhalator do właściwego pacjenta, uzyskalibyśmy te elementy, które Państwu tutaj napisałem, że poprawa adherencji, satysfakcji, poprawa przebiegu, poprawa jakości, lepsze wykorzystanie zasobów opieki zdrowotnej, a te nowsze inhalatory są bardziej efektywne klinicznie i bardziej przyjazne dla pacjenta i środowiska i prawdopodobnie w długiej perspektywie niosą niższe koszty terapii. I podsumowanie. Już wiadomo, że terapia inhalacyjna jest najważniejszą drogą podawania leków w astmie i P O C H P. Każdy inhalator generuje błędy w technice inhalacji, w tym błędy krytyczne, które wpływają na efektywność i koszty terapii. Najmniej inhalatory są proszku, o czym warto pamiętać i stawiać na tę grupę. Opublikowano niewiele badań dotyczących wpływu między poszczególnymi inhalatorkami na koszty leczenia, a większość trzeba dorosłych i P O C H P. I tu trzeba jasno powiedzieć, że wyniki ich nie są jednoznaczne na przestrzeni tych przynajmniej ostatnich dziesięciu lat. Dwa, trzy leki w jednym inhalatorze to lepsze wykorzystanie zasobów opieki zdrowotnej, lepsza opłacalność w porównaniu z jednym inhalatorem. No i potrzebne są pilne dalsze badania nad kosztami leczenia inhalacyjnego w różnych grupach chorych. Proszę Państwa, trzeba wybierać prawdziwe, dobre i tanie rozwiązania w terapii inhalacyjnej, jak i również smardze, a nie piestrzenice. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę miłych obrad dalej.
Ja również bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Oczywiście każdy by chciał być tak piękny i bogaty i, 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 i młody, a nie zawsze tak się da. Serdecznie dziękuję, bo to wspaniałe wystąpienie, bo takie w pigułce pokazana ta problematyka, która być może jest niedostrzegana z perspektywy płatnika, jak sądzę, czy regulatora, bo gdzieś pewnie ten moment nam ginie, prawda, bo tu i, i, i wszyscy się raczej koncentrują na populacji, prawda, na liczbie tych pacjentów, a ile będzie nowych w danym roku, a tam kto komu zabierze, kto komu doda i tak dalej, nie?
Tak, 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 masz rację. Tak, tak.
Natomiast tutaj jakby ucieka. Czy byłbyś jeszcze tak uprzejmy, wiesz co, żeby się odnieść do tych te, inhalacji w okresie COVID dziewiętnaście, bo tutaj jednak się pojawiły pewne, prawda, parę słów na temat, na temat, w jaki sposób powinni się inhalować pacjenci w okresie, w okresie tej pandemii.
Proszę bardzo. Tej choroby.
Nie tylko tej zresztą, Ale tej, która ma tą predylekcję układu oddechowego.
Jasne. Okej. Proszę Państwa, ten algorytm mówi wszystko. On jest opracowany w, w, w oparciu o to, co się ukazało tylko i wyłącznie w dwa tysiące dwudziestym roku, ale to były bardzo bazalne publikacje. Pacjent z ujemnym wynikiem w kierunku SARS-CoV dwa lub z wywiadem niewskazującym na ryzyko i niezaintubowany, taki w domu, zgodnie z, z, z aktualnymi algorytmami. Mimo że jest doba pandemii, jeśli jest leczony w domu, niezaintubowany, bierze D P I, P M D I, P M D I, nebulizację, P M D I, czyli wszystkie inhalatory zgodnie z aktualnymi wytycznymi. Ale jeśli takiego pacjenta mamy zaintubowanego w oddziale, to powinniśmy zastosować nebulizację z filtrem wdechowym lub inhalator ciśnieniowy z komorą specjalną, do, przeznaczoną do pacjentów zaintubowanych. Taka jest, to są najlepsze wybory. I teraz co zrobić z pacjentem z dodatnim wynikiem w kierunku zakażenia SARS-CoV dwa lub który oczekuje na wynik badania, jest podejrzany? Otóż ten pacjent niezaintubowany nie może wziąć pewnych grup leków, jak Państwo widzą. Tak, suchego proszku można mu dać, tak, komorę można mu dać, ale nebulizacja najlepiej i w zasadzie tylko przy, z nebulizatora pneumatycznego powiązanego z oddechem pacjenta, przypominam, aktywowanego oddechem, wspomaganego wdechem pacjenta, a nie takiego, co się włączy do prądu i leci cały czas, lub inhalatora siateczkowego też aktywowanego wdechem. I takie w Polsce są, żeby było jasne, takie powinny być rekomendowane i tylko takie używane. Natomiast, y, natomiast u pacjenta zaintubowanego, no to jest postępowanie, y, z, z, tutaj macie Państwo po prawej stronie, ono się niczym nie różni. Czyli nebulizacja nie powinna być wykluczana, tylko mówmy o jakiej nebulizacji. No bo pojęcie nebulizacja jest tak szerokie dzisiaj, że no nie można, nie można jednym słowem powiedzieć, tak, nebulizatory. Jest tyle nebulizatorów, co to Państwu pokazałem w jednym z przeźroczy i teraz mogę jeszcze dalej to mówić, jak Państwo by chcieli. I tylko wybieramy te właściwe, te, które mają najmniejszą szansę na bioaerozol w otoczeniu, te, które nie, nie tracą aerozolu, że pacjent jest w stanie pochłonąć cały aerozol w drogach oddechowych, a najlepiej taki, że on swoim wdechem indukuje działanie nebulizatora, więc całe, całą, całą produkcję jest w stanie pochłonąć. Jak robi wydech, to nie ma produkcji z nebulizatora. Więc to jest, dla świecie to jest strasznie trudny problem, żeby to zrozumieć, bo dla części badaczy, lekarzy nebulizator to jest nebulizator. Oni mają w głowie tam jakiś ułożony. I taki błąd zrobili amerykańscy eksperci, ja to przyznaję w kilku publikacjach. Jak sprawdziłem i ta publikacja zaważyła na wielu decyzjach i wielu stanowiskach towarzystw naukowych również, tak się okazało, metodą Delphi dobra, oni procedowali, tylko drobnostka. O nebulizacji wypowiadali się immunolodzy kliniczni głównie i trzech alergologów. Żaden nie miał specjalizacji z pulmonologii. To tak na marginesie.
No już tak tym alergologom to tam proszę nie. <laughs> nie.
Ale amerykańskim, amerykańskim alergologom.
Niektórzy się znają na pulmonologii.
Amerykańskim alergologom.
Mają dwie specjalizacje. Jasne.
Okej, bo to o tym.
Rozumiem. Bardzo dziękuję. Czy ktoś jeszcze z Państwa może ma jakieś pytanie, komentarz do pana profesora?
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Dzięki, dzięki bardzo. Do, do usłyszenia i do następnego zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam Państwa wszystkich, Ciebie też pozdrawiam.
Państwa.